Odcinek ten jest drugą częścią materiału o bombowcu strategicznym TB-3, więc jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, serdecznie zapraszam na seans. Wróćmy jednak do historii. Defilada 1932 roku była olbrzymim spektaklem, jednak bardzo dużą wagę przywiązywano do szybkiego wprowadzenia TB-3 do służby już wcześniej. W grudniu 1931 roku Jakow Ausknis, zastępca ministra obrony i lotnictwa, rozsyła pismo skierowane do dowódców okręgów wojskowych, w którym napisano: w 1932 roku otrzymamy dużą liczbę TB-3 do uzbrojenia i eksploatacji w siłach powietrznych. Będzie to pierwszy raz, kiedy zetkniemy się z tak dużymi i skomplikowanymi maszynami. Jeśli natychmiast nie zaczniemy przygotowywać personelu i, co najważniejsze, osprzętu i wyposażenia, napotkamy niezwykle duże trudności. Liczę na Was, towarzysze. Tak też brygady ciężkich bombowców zaczęto formować na początku roku. Przygotowywano dla nich lotniska, sprowadzano niezbędny sprzęt, amunicję i paliwo. W tym czasie jako kadrę wybierano najlepiej rokujących pilotów, nawigatorów, strzelców. Grupy samych specjalistów odpowiedzialnych za utrzymanie i naprawę maszyn szkolono w Instytucie Badawczym Sił Powietrznych w zakładzie numer 22. Jeszcze przed defiladą majową 1 kwietnia 1932 roku jeden z pierwszych seryjnych samolotów został zaprezentowany w Monino sztabowi dowodzenia Sił Powietrznych Moskiewskiego Okręgu Wojskowego i oczywiście nie było to przypadkowe. To właśnie 17. Brygada Lotnicza w Monino miała jako pierwsza dysponować tymi potężnymi 12-tonowymi kolosami. Zresztą jednostka ta, uzbrojona wcześniej już w bombowce TB-1, miała już doświadczenie w obsłudze ciężkich, całkowicie metalowych maszyn i można było oczekiwać, że szybciej osiągnie etap zdolności bojowej niż jakiekolwiek inne jednostki nie mające pojęcia o obsłudze i użytku ciężkich bombowców. W planach było jednak dużo więcej grup taktycznych, gdzie TB-3 stanowić miało kręgosłup ciężkiego strategicznego lotnictwa Armii Czerwonej. Rozpoczęto formowanie 4 eskadr w 26. Brygadzie w Sześciach i 3 eskadr w 30. Brygadzie w Rżewie. Następne w kolejności były 11. Brygada w Woroneżu, 20. Brygada w Charkowie i 27. Brygada w Rostowie nad Donem. Lokalizacja tych jednostek nie była absolutnie przypadkowa. Wszystkie znajdowały się w europejskiej części kraju, mając w przyszłej planowanej wojnie, np. z pańską Polską, zagrozić najważniejszym ośrodkom wojskowym oraz miejskim. Miało to również charakter mocno propagandowy, co zresztą na zachodzie bardzo szybko podłapano. Paryskie, brytyjskie czy francuskie gazety terroryzowały wręcz przechodniów nagłówkami o nowych, radzieckich bombowcach, które mogą nawet bombardować bez najmniejszego problemu największe europejskie stolice.
Wojsko radzieckie, a w zasadzie jednak najwyżsi kacykowie kraju rad, nie zamierzali na terroryzowaniu Zachodu poprzestać. Na Dalekim Wschodzie i w rejonie zabajkalskim miały powstać 4 brygady lotnictwa strategicznego. Dwie w Bochkariowie, jedna w Chabrowsku i jedna w Nikolsku Usyryjsku. TB-3 więc stać się miał nie tylko młotem na pański zachód, lecz również zagrozić miał królestwom i imperiom azjatyckim. Znowuż jednak w pierwszym kwartale 1932 roku przed defiladą majową tylko 5 TB-3 dotarło do jednostek bojowych, chociaż oficjalnie 46 bombowców przeszło przez odbiór wojskowy w tamtym czasie. Stanowiło to około 2/3 pierwotnie zakładanego planu. Samolotom tym jednak brakowało podstawowego wyposażenia, takiego jak celowniki bombowe, radiostacje, uchwyty na bomby i karabiny maszynowe. Tak też by naświetlić szczegóły. Produkcję radiotelefonów przeznaczonych na użytek TB-3 o oznaczeniu 13SK rozpoczęto dopiero w 1932 roku i w tym samym roku wyprodukowano ich tylko 10 ze względu na wysoki stopień skomplikowania. Wcześniej produkowane radia, to jest o znaczeniu 11SK, nie były już w Związku Radzieckim w ogóle produkowane. Jednak był to dopiero początek problemów z planowanym wyposażeniem samolotu. Na przykład celowniki bombowe Hertz o znaczeniu OPB-1, ich produkcja opanowywana była od 1931 roku, ale w ciągu 2 lat zmontowano ich zaledwie 127. A ściślej mówiąc, były one używane nie tylko na samolotach TB-3, lecz na wszystkich konstrukcjach mniej lub bardziej konwencjonalnych bombowców. Dopiero bardziej skomplikowane celowniki Hertz-Bojkow, oznaczone jako OPB-1 w Związku Radzieckim, zaczęto produkować w 1933 roku i wyprodukowano w tym roku zaledwie 3 egzemplarze, co było wynikiem fatalnym. Oczywiście istniała możliwość importu tak skomplikowanych urządzeń optycznych, ale brak respektowanej waluty zagranicznej w Związku Radzieckim ograniczał skutecznie możliwość zakupu zagranicznych produktów. Podobnie sprawa wyglądała z uzbrojeniem defensywnym bombowca. Współosiowe karabiny maszynowe kalibru 7,62 mm DA-2, kuzyn ręcznego karabinu maszynowego Degtiariowa, zostały również wprowadzone do produkcji dopiero pod koniec 1931 roku, dlatego wyprodukowano ich na początku bardzo niewiele. Samoloty bombowe więc były przekazywane warunkowo, bez całego wyposażenia, w zasadzie tylko na podstawie listów gwarancyjnych pochodzących z fabryk. Miało to zapewniać szansę na wysłanie wszystkiego, czego brakuje przy odbiorze, bezpośrednio do jednostek wojskowych.
Jednak nie wyglądało to zbyt kolorowo w sowieckich realiach, a najbardziej wybrakowane bombowce często nawet nie trafiały do jednostek, lecz straszyły na fabrycznym lotnisku. Dlatego też siły powietrzne faktycznie otrzymały znacznie mniej maszyn niż zostało zmontowanych, zaś jak zwykle komunistyczne realia i porządek na papierze skończył się prawdziwym chaosem w rzeczywistości. Tak też analizując tą sytuację w zasadzie jako całość, trzeba przyznać, że poziom technologiczny radzieckiego przemysłu lotniczego, który istniał w tamtym czasie, wyraźnie nie odpowiadał złożoności takiej konstrukcji jak TB-3. Lista fuszerek i niedociągnięć była tak w zasadzie olbrzymia. Na ten przykład dźwigary do montowania części skrzydeł były wykonywane od ręki, a śruby dokujące miały niestandardową długość i średnicę. Odnotowywano także bardzo słabe dopasowanie części samolotu, niedbałą obróbkę połączeń, brak wymienności jednostek na maszynach, nawet jednej serii oraz ogromną falistość powierzchni skrzydeł. Szczególnie dużo zastrzeżeń zgłaszano do montażu i wypoziomowania konstrukcji bombowca. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, TB-3 ze względu na wymóg możliwości transportu koleją został podzielony na bardzo dużą ilość jednostek. Nawet skrzydło zostało podzielone konstrukcyjnie nie tylko w poprzek, ale i wzdłuż. Tak więc wszystko to było montowane z olbrzymim trudem przez niedoświadczonych pracowników. Skutkowało to na przykład tym, że sekcje półskrzydła nie leżały często w ogóle w tej samej płaszczyźnie, szczeliny w połączeniach między poszczególnymi członami skrzydła były nieraz tak duże, że w zimie wręcz wkładano w nie szmaty, aby do skrzydła nie dostawał się po prostu śnieg. Tak też łatwo się domyślić, że we wnętrzu samolotu wcale nie było dużo lepiej. W ciekawy sposób ten stan rzeczy opisywany jest przez tymczasowe instrukcje eksploatacji i użytkowania TB-3, wydany przez fabryczne wydawnictwo w 1932 roku, gdzie lista najczęstszych usterek zajmowała aż 6 stron. Mimo to z fabryk z miesiąca na miesiąc wyjeżdżało coraz więcej nowych maszyn, zwłaszcza że produkcję TB-3 zaczęto opanowywać w jeszcze jednym przedsiębiorstwie, to znaczy w zakładzie numer 39 w Moskwie. Planowano również budowę nowego zakładu na Dalekim Wschodzie w rejonie Bolon-Odzen, który miał produkować do 200 TB-3 rocznie. Później wybrano jednak inną lokalizację dla tego przedsięwzięcia w dzisiejszym Komsomolsku nad Amurem, jednak z różnych przyczyn TB-3 nigdy nie były tam produkowane. Równie topornie fakt wprowadzania bombowców do służby prezentował się od strony kadr i wojska. Formowanie brygad ciężkich bombowców rozpoczęło się w pierwszych miesiącach 1932 roku, gdzie podstawową jednostką taktyczną Sił Powietrznych Armii Czerwonej w tym czasie nadal była eskadra.
Według sztabu miała ona liczyć 12 bombowców TB-3 plus 3 samoloty typu R-5 do szkolenia i łączności. Jeśli zaś chodzi o koszty, utrzymanie jednej eskadry ciężkich bombowców w perspektywie krótkodystansowej kosztowało ówcześnie około 8 milionów rubli, co stanowiło po kursie przyjętym z 1935 roku około 4 milionów dolarów amerykańskich. Tak też przed samymi pilotami, którzy mieli latać na tak ciężkich bombowcach, również stawiano bardzo wysokie wymagania. Musieli oni przede wszystkim wylatać znaczną liczbę godzin na R-5 i TB-1, gdzie w TB-1 jednocześnie musieli latać na stanowisku nawigatora i pilota. Następnie musieli odbyć przynajmniej 18 lotów z instruktorem na TB-3 i dodatkowo byli zobowiązani do długiego szkolenia na prawym fotelu przy wolancie jako drugi pilot. Ostatecznie całości obrazu tamtych lat Związku Radzieckiego dopełnia fakt, że od dowódcy załogi dodatkowo wymagano czynu partyjnego. Musiał on znajdować się zwyczajnie na listach KPZR jako oficjalny członek. No i oczywiście w praktyce okazało się, że ten skomplikowany i uciążliwy system znacznie ogranicza rozwój struktur. Wymagana liczba pilotów spełniających wszystkie wymagania nie była zbyt duża, a ci, którzy rzeczywiście się na niej znaleźli, musieli przejść bardzo długą procedurę szkolenia. W rezultacie wkrótce było znacznie więcej samolotów gotowych do walki, mimo braku części, niż wyszkolonych pilotów. Wymagania zatem musiały zostać siłą rzeczy obniżone, a program szkolenia skrócony, ponieważ zakładano wyszkolenie 200 załóg do 1 stycznia 1933 roku. Tak też 1 stycznia 1933 roku siły powietrzne Armii Czerwonej miały w służbie już 144 TB-3 i tylko jeden z nich przez ten czas zdążył ulec awarii. Już pod koniec 1933 roku w jednostkach bojowych znajdowało się więcej czterosilnikowych maszyn niż dwusilnikowych TB-1. Do tego czasu większość załóg bombowców Tupolewa miała już pewne doświadczenie, co zresztą zostało przez nich opisane. Ogólnie czterosilnikowe olbrzymy okazały się dość stabilne w powietrzu i łatwe w pilotażu. W recenzjach dowódców jednostek, które posiadały tą nową maszynę, odnotowano: konstrukcja TB-3 jest zasadniczo całkiem zadowalająca, mocna i może wytrzymać najbardziej niekorzystne warunki pracy pod warunkiem zwiększenia niezawodności grupy silników. Jakość produkcji zakładu numer 22 jest zasadniczo zadowalająca, z wyjątkiem drobnych usterek.
No ale oczywiście było wciąż wiele wad. Obecność wielu wgnieceń na poszyciu, pęknięcia pofałdowań, rysy, pęknięcia w pobliżu nitów i innych miejscach, pęknięcia w zespołach, niedokręcenie śrub, brak zawleczek przegubów. Do tego dochodzą przeciekające zbiorniki paliwa, głównie na szwach. Ciekawe były także słowa zapisane w instrukcji obsługi, która stwierdzała, że farba łatwo się zmywa nawet pod wpływem deszczu, a często nawet w locie. Nie wytrzymuje nawet delikatnego mycia miękką ściereczką. Przy okazji warto wspomnieć, że TB-3 na ziemi był obsługiwany przez 5 mechaników. Tankowanie na przykład tylko jednego zbiornika benzyny trwało 3,5 godziny, a takich zbiorników było 4. Samolot zużywał do 360 litrów paliwa na godzinę. Do tego wszystkiego do układu chłodzenia każdego silnika trzeba było wlać od 10 do 12 wiader wody, gdzie woda ta dodatkowo zimą musiała być koniecznie grzana. Silniki musiały być uruchamiane sprężonym powietrzem z butli lotniskowej, a jeżeli go nie było, trzeba było użyć specjalnej gumowej pętli na długim kiju, który ciągnęło aż 5 osób. Tak też pomimo imponujących właściwości nowych bombowców, miały one właśnie takie wady. Tak też z urzędniczego punktu widzenia w raporcie Instytutu Badawczego Sił Powietrznych z satysfakcją zapisano: samolot TBZ-4 M17 został wprowadzony do danych w pełni spełniających wyznaczone zadanie. Skończyło się to ostatecznie oficjalnym zamówieniem w 1933 roku przez siły powietrzne 350 samolotów TB-3. Oczywiście pod naciskiem przedstawicieli przemysłu, którzy określili to jako niewykonalne, wojsko ograniczyło swój apetyt do 300 maszyn. Według planów w ciągu jednego roku miały powstać 22 eskadry tych ciężkich bombowców. Tak też w praktyce w 1933 roku fabryki wyprodukowały 307 TB-3. Pozwoliło to nasycić siły powietrzne bombowcami, które de facto po raz pierwszy na świecie stworzyły duże formacje lotnictwa strategicznego. Jednostki i formacje tych ciężkich bombowców często nosiły barwne, typowe dla tamtych czasów nazwy, na przykład 9. Brygada imienia 10. Wszechzwiązkowego Zjazdu Leninowskiego Komsomołu, gdzie eskadry nosiły nazwiska Woroszyłowa, Kaganowicza, Kirowa, Postyszewa czy Kosariewa. Tak też generalnie bombowce te już wtedy były groźnym narzędziem. Stanowiły na przykład poważny czynnik odstraszający agresywne aspiracje Japonii, której wojsko obawiało się długiego ramienia Armii Czerwonej. No i tutaj, żeby nie być gołosłownym.
Japoński major Ichiro Kataoka, oceniając potencjalne straty w wyniku ataku radzieckich ciężkich bombowców na Tokio, doszedł do wniosku, że szkody przewyższyłyby te spowodowane przez słynne trzęsienie ziemi w 1923 roku. Japończycy w tamtym czasie nie mieli absolutnie nic, co mogłoby się przeciwstawić temu ciężkiemu bombowcowi. Jednak na tym historia tych maszyn absolutnie się nie kończy. Już we wrześniu 1933 roku zaczynają być montowane na nich silniki lepsze krajowej produkcji, a następnie nowe próbne z nowymi śmigłami o średnicy 4,4 metra. Z czasem odmiana ta zaczęła być nazywana w dokumentach TBZR. Samolot prócz montażu nowych silników posiadał także nową awionikę. Zainstalowano na przykład sztuczny horyzont, czy ulepszono system ogrzewania kabin spalinami z silników, co było szczególnie ważne dla załóg operujących w klimatach arktycznych lub subarktycznych. Do bardzo ciekawego wydarzenia dochodzi w roku 1934, kiedy specjalnie w celach pokazowych zbudowanych zostaje 10 bombowców przemalowanych i przebudowanych, by w takiej konfiguracji przypominały samolot cywilny. Załogi odwiedzały w celach demonstracyjnych miasta takie jak Warszawa, Wiedeń, Paryż czy nawet Rzym. Tak też radzieckie bombowce pod przykrywką cywilnych samolotów zrobiły bardzo duże wrażenie w europejskich stolicach. Zastępca szefa sztabu sił powietrznych Chripin, który uczestniczył w lotach, napisał w swoim raporcie: cała kadra oficerska i inżynieryjna potraktowała nasze samoloty z wyjątkowym zainteresowaniem. Widziała w nich pomyślne rozwiązanie problemu ciężkich samolotów bombowych. Dotyczy to w równym stopniu Polski, Austrii i Włoch. Wszyscy podkreślają zaskoczenie, że tak duży samolot ma tak wysokie parametry lotu. Podkreśla to, że nasz sukces w budowie samolotów TB jest realny i zostanie to wzięte pod uwagę przez dowództwo Europejskiej Floty Powietrznej. Czy opinie te były obiektywne? Tak naprawdę ciężko powiedzieć. Trzeba jednak przyznać, że TB-3, prócz tego, że był pionierską konstrukcją w dziedzinie bombowców strategicznych czteromotorowych, ułatwił w Związku Radzieckim także rozwój np. sił powietrzno-desantowych. Wiele z ćwiczeń tych nowych sił powstających w Związku Radzieckim odbywało się najpierw na samolotach TB-1, a następnie TB-3, gdzie przynosiły wręcz ogromną ilość spadochroniarzy na swoich skrzydłach i kadłubie. Bardzo ciekawym epizodem w historii tej maszyny był także fakt wykorzystania go przy okazji programu Zveno. Planowano wybudować prawdziwy latający krążownik. Tak też początkowo, kiedy prace się rozpoczęły, czyli w 1931 roku, wykorzystano samolot TB-1. Początkowo umieszczane na jego konstrukcji były myśliwce I-4, I-5 co miało na celu stworzenie wręcz latającej bazy o zasięgu ograniczonym tylko zasięgiem statku matki. Umożliwiało także eskortę potencjalnych bombowców, czy wykorzystanie podwieszonych samolotów jako samoloty szturmowe czy bombowce nurkujące, mogące zabrać większą ilość bomb niż przy starcie z ziemi. Tak też jak bardzo szybko z TB-1 w wykorzystaniu wojskowym zrezygnowano, rozpoczęto projektowanie i budowanie samolotów TB-3 w takich właśnie konfiguracjach. Tak też szczerze mówiąc projekt był bardzo nowatorski. Żeby nie być gołosłownym, warto tutaj w tym wypadku dodać, że zastosowanie nośnika, czyli TB-3, zwiększało zasięg takiego samolotu jak I-16 o 80% i pięciokrotnie zwiększało możliwy do zastosowania ładunek bomb. Najciekawszy jednak z naszej perspektywy moim zdaniem jest chrzest bojowy tej konfiguracji. Już w lipcu 1937 roku testowano wariant Zveno SPB, czyli maszynę TB-3, przenoszącą dwa samoloty I-16 z pokaźnym ładunkiem bombowym. Zastosowana została 26 lipca 1941 roku, kiedy to po serii niepowodzeń konwencjonalnych bombowców bezskutecznie próbujących zbombardować most Karola I na Dunaju, zdecydowano się na użycie tych latających lotniskowców. Był to czas, kiedy Armia Czerwona łapała się brzytwy, by powstrzymać pancerne natarcie Niemców w ramach operacji Barbarossa. I tak się właśnie składa, że ropą, która głównie napędzała niemieckie czołgi w tamtym czasie, była ropa wydobywana właśnie w Rumunii. Na moście znajdował się bardzo ważny ropociąg Ploiești-Konstanca. Zniszczenie więc tego strategicznego obiektu mogło skutkować zatrzymaniem niemieckiej ofensywy zwyczajnie z powodu braku paliwa. Oczywiście przy tym samym do trwałego zniszczenia mostu i ropociągu nie doszło. Jednak podwieszone myśliwce I-16 skutecznie zniszczyły jedno przęsło i czasowo wpłynęły na tranzyt ropy w rejonie. Tak też w podobny sposób bardzo skutecznie sprawiły się przy ataku na Konstancę, a właściwie na miejscową rafinerię, niszcząc jeden ze zbiorników. Tak też podczas samej wojny typowych lotów bojowych konfiguracji Zveno było około 30. Jednak mimo tego nie zdecydowano się na dalszą budowę tej konfiguracji i użytkowanie maszyn. W tamtym momencie TB-3 był już bardzo mocno przestarzały. Jako sam w sobie na początku wojny nie był już konstrukcją skuteczną, był narażony na ostrzał przeciwlotniczy, gdyż był bardzo dużym celem i do tego bardzo wolnym, a tym bardziej łatwo go było przechwycić, co skutecznie Rosjanom pokazały samoloty BF-109 i BF-110. Jednak wbrew pozorom nie był to koniec służby tego samolotu.
Przez pierwsze lata wojny nadal wykorzystywane były jako bombowiec nocny, zresztą tak samo jak przestarzałe samoloty PO-2, służył także w celach transportowych. Przecież nadal w końcu mógł przenosić olbrzymie ilości towarów na bardzo duże odległości, a przy transporcie amunicji, rannych czy towarów spisywał się bardzo dobrze w dalszym ciągu. Ostateczny kres tej konstrukcji pojawił się po pierwsze wraz z końcem wojny i po drugie z pojawieniem się ostatecznie samolotów transportowych takich, które rzeczywiście wysłużonego starego druha mogłyby zastąpić. Tak więc to by było na tyle w drugiej części materiału o TB-3. Gorąco zachęcam do komentowania i dyskutowania, zaś jeśli całość ci przypadła do gustu, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Przy okazji, jak dotrwałeś do tego momentu, nie pogardzę także subskrypcją. Z racji prowadzenia kanału już od jakiegoś czasu uruchomiłem również możliwość wsparcia mojej twórczości drobnym datkiem, możliwym na przykład do przekazania przez serwis Buy Coffee, do którego link podany jest w opisie. Do zobaczenia!